Witam serdecznie na kolejnym grzybobraniu. Już nazbierany mam cały kosz borowików i innych grzybków. Zobaczcie, jakie piękne. Znowu jestem tutaj, znowu w tym miejscu kolejny raz, gdzie tu tak dużo zbierałem. Wykręcałem tu grzybki i znowu mam, popatrzcie, kolejne piękne sztuki. Przepiękne borowiki. Coś wspaniałego. Jakie piękne okazy. Pięknie rosną. Niesamowite. Jakie borowiki. Patrzcie, jakie mi tu grzyby wyrastają. Sobie wykręcam, wykręcam, przykrywam grzybnie. Cały czas wykręcam, wykręcam. I mam już trzeci raz w tym miejscu tutaj takie prześliczne borowiki. Twarde nogi. Trzeba tu jeszcze popatrzeć, bo jeszcze tu może coś być. Jest kolejny. Kolejne dwa. Niesamowite, jak się schowały. Wspaniałe sztuki. I to rosną jak maślaki. Na takiej piaszczystej troszkę ziemi. Jaki piękny. Jest taki podwójny, zrośnięty. Wspaniałe borowiki. Miejscóweczka tutaj świetna. Borowiki przy tych dębach rosną. Po prostu cudowne. I już całą rodzinkę znalazłem. Zobaczę tu jeszcze blisko. Jest kolejny. Zobaczcie, jakie tu jest skupisko borowików. No prawdziwy wysyp. Wysyp jest kolejny. Kłują te ostrężyny. Nie przejmuję się tym w ogóle, bo jestem zachwycony tymi borowikami. No, prawdziwe piękności. To jeszcze nic. Zobaczcie, jakie tu są sztuki. Same borowiki takie ogromne. No większego wysypu to już chyba w tym roku nie będzie. Ciągle jest ten wysyp, wysyp trwa.
Dbam sobie o te miejsce. Zostawiałem tu małe grzybki. Zaraz ich będę musiał oczyścić. Tu jest jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Tam jest więcej. W tych ostrężynach się ładnie schowały. Się pokułem. Kraina olbrzymich borowików. Przepiękny widok. Borowiki rosną jak maślaki w ogromnych skupiskach. Coś niesamowitego. Tam jest jeszcze jeden kolejny na dole. Ogromny. Dobra, biorę drugi kosz. Nie pomieszczę tych grzybów. Już mam pełny kosz, ponad 5 kilo. Dużo, dużo więcej niż 5 kilo. Patrzcie, jakie tu niesamowite skupisko. Zbieram i zbieram i zbieram bez końca. Tak do wieczora chyba będę zbierał. Ile tu jest borowików. Po drodze kolejnego. 12-13 borowików. Zobaczcie, jakie sztuki. To są wszystko borowiki, to nie są maślaki. Pod takimi choinkami, sosnami. Ale to nie są maślaki, to są borowiki. Przepiękne. Ile ich jest. A te to zasługują na medal. Normalnie potrójny? Nie, podwójny. Podwójny, ogromny borowik. Albo dwa koło siebie. No i tu jest ten olbrzym. Popatrzcie, zapełniam koszyk. Ptaszek mi tu pięknie śpiewa. Niesamowite. Nie, dwa osobne. Ale jakie sztuki. Drugi. Pozakrywać pięknie tą grzybnię, by kolejne borowiczki rosły. Niesamowite, jakie piękne borowiki. No te to mi będą zajmować tyle miejsca w koszu. Takie można znaleźć właśnie w trawie. Jaka sztuka. To jest niesamowite, jakie ogromne te grzyby. No nie pomieszczę ich tu. Takie przepiękne borowiki.
Chyba rozdeptałem grzybka. Nie, na szczęście nie. Nie rozdeptałem go całkowicie, tylko troszkę go zahaczyłem, a tu dwa. Tu jest ten największy. Po prostu cudne. Piękne. Jakie sztuki w koszu. Takie borowiki w sezonie zbieram co roku. Mam krótko ten kanał. Zaraz muszę to wszystko oczyścić. Dużo będzie czyszczenia. Ale naprawdę bomby. W takim lasku. W tym lasku i w tym wrzosie koło tego lasku. Ale jest sztuka. Zobaczcie, tu jest drugi kosz borowików. Nic tylko zbierać. Takie piękne sztuki rosną w lesie. Olbrzymy. Mnóstwo grzybów, mnóstwo. Jest. One uwielbiają ten mech. Przepiękny. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Piękne sztuki. Zobaczcie, ile borowików, przepięknych sztuk.
Ten jest niesamowity. Kapeluszami zrośnięty, dwa zrośnięte. Znowu mi się udało takiego podwójnego. No ale niestety, nie zawsze jest pogoda, ale ważne, że borowiki pięknie rosną. Życzę powodzonka na grzybobraniu. Wszystkim oglądającym dziękuję pięknie za oglądanie, komentowanie, łapkowanie filmów. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego odcineczka. Oby każdemu udało się nazbierać takie piękności.